No i witam i o zdrowie pytam. Dawno mnie nie było, będzie dobrze, będzie dobrze. No cóż, mamy święto niedługo, jutro, 11 listopada, odzyskanie niepodległości. No i mnie też naszło, i Bogusia też naszło. Bogusia też naszło. Na jesienny spacer i przemyślenia, ale krótko, bo to nikt nie chce i tak oglądać. Ale powiem tak, trudno mamy tą historię i ja jako już taki starszy weteran mogę sobie gadać jak do ściany i dorzucać grochem, ponieważ w tej naszej zachodniej cywilizacji, jak w odróżnieniu od Chin i Japonii, starszych ludzi się w ogóle nie ceni, dziady na drzewo i w ogóle do gadania nic nie mają, ponieważ przede wszystkim dlatego, że nie dadzą się nabrać na głupie ideologie i filozofię, w większości oczywiście, ponieważ swoje wiedzą, a najbardziej są mądrzy ci, co mają tak zwany chłopski rozum. No, choć nie, koniecznie niewykształceni. Wracając do naszej historii, no ciężko jest z tą naszą historią po tych wszystkich zaborach, 150-letnich germanizacjach, rusyfikacjach i innych tam przebojach. Króciutka niepodległość, znowu bracia Germanie dzisiejsi najechali nas, podobno faszyści jacyś kosmiczni, ale okazało się teraz coraz bardziej, że to jednak Niemcy. No później komuna, komuna, no teraz komuna ta, która wraca, wraca, ciągle wraca, no i 30 parę lat tej jakiejś tam wolności. Ale do czego zmierzam? Patrzcie, jaką to mamy ciężką tą naszą historię, ponieważ no kiedy przyszła ta komuna, no to cały świat ruszył do odbudowy, do rozwoju, a my żeśmy też ruszyli do odbudowy, ale budowy stalowni, hut, przemysłu ciężkiego na czołgi, samoloty, pociski, armaty, a ludzie to biedę klepali. Później trochę za Gierka było lepiej dla tych ludzi, ale to dlatego, że chciano nas wprowadzić w maliny, kredytów dawali, a nasze głupki za łapówy brali, doprowadzili do upadku biznesu państwowego, jakim była komuna w Polsce. <laughs> No i teraz mamy tą niepodległość i Unia, i znowu, jak za Adenauera Niemcy się rozwijały, dobrobyt był w latach 60., niemiaczki, Mercedesy, domki budowali, wszystko. To teraz w tej Unii Europejskiej to co się dzieje? No co się dzieje? Kraj zapada się, idziemy w kierunku <laughs> przepaści. Jakieś klimatyczne filozofie i religie, jakieś różnego rodzaju tęczowe filozofie. <laughs> A najgorsze, że wszystkie doświadczenia i dawna historia, i kultura zachodniej Europy i chrześcijaństwa ma być zamknięta w ciemnogrodzie. W odróżnieniu właśnie od Chin i Japonii, gdzie się tradycje bardzo szanuje, a szczególnie starszych ludzi, nie do pomyślenia, i się korzysta z ich doświadczenia, obojętnie kim byli, to co mądre znajduje się i wykorzystuje. I teraz tworzą się u nas nowe, nowe religie. To jest religia tak zwana nauka. Nauka, są kapłani, naukowcy, którzy no, różne dyscypliny te naukowe posiadają, tak jak filozofia, marketing, zarządzanie, filozofowanie, klimatyzacja, odnowa, antyelektryczność, antyrozrodczość, anty związane z hodowlą zwierząt i anty, anty, a najważniejsze jest to tak, wszystkich innych dolepianek pozbawić wszelkie rzeczy, a my będziemy sobie zażywać Mercedesów, samolotów i inne rzeczy. No i znowu jesteśmy na skraju przepaści. Także ta nowa ideologia, nowa religia kapłanów, no bo ci kapłani teraz nie mogą się wycofać z tej polityki klimatycznej, no bo jeżeli kapłan się wycofa ze swojej religii, no to przestaje być kapłanem, no i jest zbędny, bo kapłan nic nie wyprodukuje, nic nie zrobi, nic nie da, tylko po prostu gada i manipuluje ludźmi. No. Tak jak ja i też historykiem jestem, ja też nic specjalnie nie wyprodukuję, tylko ja mam tą świadomość i starać się ten chłopski rozum, aby ludziom w głowach głupotami nie mieszać. Także zachęcam do świętowania 11 listopada, wspomnienia naszych praojców, abyśmy trzymali się narodowej dumy i narodowej tradycji, abyśmy wierzyli, że to, co w spadku pozostawili nam przodkowie, musimy kultywować i dbać, że nie ma żadnego europejskiego państwa jedności, nie ma coś takiego jak naród Europejczyk, nic takiego nie istnieje, jest Polak, Niemiec, Szwed, Anglik i tak dalej, i oni będą zawsze swoją rzepkę skrobać i korzystać z tych, którzy słabo się w tym orientują. Trzymajcie się, cześć.